Dzień dobry, Beata Kenik, Fundacja Wega. W ramach cyklu Kobiety w Nauce wspólnie z Fundacją Girls in Tech Poland i Politechniką Warszawską chciałabym zaprosić do wysłuchania dzisiejszego wywiadu. A dziś mam przyjemność rozmawiać z dr inżynier Agnieszką Siemion z Zakładu Optyki i Fotoniki na Wydziale Fizyki Politechniki Warszawskiej. Dr Siemion prowadzi badania naukowe oraz zajęcia dydaktyczne, m.in. w zakresie optyki dyfrakcyjnej, holografii, noktowizji, termowizji czy optyki THZ. Poza tym pełni funkcję kierowniczki Laboratorium Informatyki Optycznej Wydziału Fizyki Politechniki Warszawskiej oraz prodziekana do spraw studenckich na Wydziale Fizyki. Dr Siemion ukończyła Wydział Fizyki Politechniki Warszawskiej, czyli ten, na którym obecnie pracuje. Na tej uczelni także się doktoryzowała. Jest autorką przeszło 50 publikacji naukowych, wielokrotnie cytowanych, a w swoich badaniach naukowych obecnie skupia się na zagadnieniach dotyczących projektowania optyki dyfrakcyjnej, głównie dla promieniowania THZ i oczywiście o to, co się kryje za tą frazą i za tym skrótem, na pewno za chwilę zapytam. A tymczasem chciałabym serdecznie powitać i powiedzieć dzień dobry pani doktor, serdecznie dziękuję za przyjęcie naszego zaproszenia.
Dzień dobry, mi również bardzo miło <laughs> uczestniczyć w takich inicjatywach wspierających kobiety w nauce, no bo jednak coraz nas więcej i chyba coraz lepiej. <laughs>
Tak, i warto wiedzieć zdecydowanie więcej o tych kobietach, które dziś mają już też na koncie swoje dokonania i prowadzą badania naukowe, więc ja na pewno będę podpytywać o Pani badania i Pani dziedzinę, a zacznę od takiego pytania, chyba już tradycyjnie w moich wywiadach z cyklu Nauka dla laika, bo kiedy słyszymy słowo optyka, słyszymy lub czytamy, no to pewnie wielu osobom w pierwszym rzędzie na myśl przychodzą między innymi okulary, ale też światło, po prostu światło. Chciałabym zapytać, czym jest światło? Czy to jest tylko to, co widzimy, czy też jest to znacznie szersze pojęcie?
No, z tymi okularami to prawda, bardzo często się spotykam <laughs> z takim pojęciem, że o, to ty się zajmujesz okularami. No nie do końca. I tak samo nie do końca jest z tym światłem, dlatego że no, światło to faktycznie to, co widzimy, ale światło jest ogólnie falą elektromagnetyczną i ten zakres, jakby ten fragment, który my widzimy z tego całego promieniowania, no to nazywamy światłem, czasem światłem widzialnym, tak, no, jak sama nazwa wskazuje.
Aczkolwiek tego promieniowania jest bardzo dużo zarówno w jedną, jak i w drugą stronę. I mamy z jednej strony podczerwień, z drugiej strony nadfiolet i już my tego nie widzimy, no ale na przykład ośmiornice widzą jakby to promieniowanie ultrafioletowe. Pewnie różne inne zwierzaki też w zależności od tego, gdzie żyją, mają troszeczkę przesunięte jakby te receptory odbierające no, promieniowanie elektromagnetyczne, tak, no już nie możemy do końca powiedzieć może światło, ale tak naprawdę no jest to cały czas ta sama fala, tylko jest jedna krótsza, druga dłuższa, także w zależności od tego, gdzie jesteśmy, to no to te fale mają różne rozmiary, tak samo na przykład, nie wiem, fale już takie w ogóle długie, radiowe, no dalej są falą i tak jakby te zjawiska, które rządzą tymi wszystkimi falami, no mają takie same podstawy fizyczne. No wiadomo, że skala jest inna, ale jakby no te wzorki kryjące się pod spodem są <laughs> takie same.
Zajmuje się Pani między innymi tak zwaną optyką dyfrakcyjną. I teraz chciałam zapytać o dyfrakcję, bo dyfrakcja to niezwykle ciekawe zjawisko. Proszę opowiedzieć w kilku słowach, na czym ono polega i jakie są jego konsekwencje.
No właśnie, ponieważ zakładamy, że nasze promieniowanie czy nasze światło jest falą, ono również jest cząstką. Jest tak, że to jest i to, i to. I właśnie w przypadku optyki dyfrakcyjnej jest tak jakby bardziej jakby zwrócenie uwagi, czy wzięcie pod uwagę faktu, że światło jest jednak falą. I skoro ta fala, tak jak fale takie w morzu, się jakoś rozprzestrzeniają, to my opisujemy światło, można w zasadzie powiedzieć, że podobnie do takich fal morskich, tak? Jeżeli one napotykają na jakieś przeszkody, no to na tych przeszkodach się uginają i światło robi tak samo. Tyle tylko, że jakby ten detal dla światła widzialnego musi być dużo, dużo mniejszy. I na przykład, nie wiem, teraz są takie bardzo, bardzo modne, takie cienkie, takie delikatne firanki i one na przykład no właśnie sprawiają, że jak oglądamy jakieś lampy czy jakieś światełka za oknem, no to one ulegają dyfrakcji, czyli takiemu ugięciu właśnie na tych drobnych szczegółach firanki. No bo ta firanka już jest na tyle drobniutka, że spełnia, że tak powiem, swoją rolę i odpowiednio ugina nam te fale. I optyka dyfrakcyjna właśnie wykorzystuje ten fakt ugięcia, tak się projektuje jakby cały element dyfrakcyjny, żeby on tak ugiął to promieniowanie, no bo już nie tylko światło, żeby ono stworzyło kształt taki, jak my chcemy. Także no tutaj wykorzystujemy no ewidentnie falowe tak jakby właściwości promieniowania już całego elektromagnetycznego, bo projektuje się tak samo, tylko się wykonuje różnie dla różnych zakresów.
Zjawisko dyfrakcji ma, z tego co wiem, dość liczne zastosowania w nauce. Jakie to są zastosowania między innymi?
No, znaczy już same, znaczy już nie mówiąc o różnych siatkach dyfrakcyjnych, spektrometrach, czy takich, no, tak de facto dzieleniu częstotliwości na różne składowe, no bo nasze światło, nawet to, co widzimy, składa się z różnych kolorów. To, że się składa z różnych kolorów, to jest takie pojęcie no, bardziej jakby odpowiednie, czy no tak jak się uczy czy w szkole, czy potem na studiach. Na studiach się dowiadujemy, że bardziej jakby cechą taką charakterystyczną dla fali jest częstotliwość, a nie kolor, bo kolor, czyli to, co my jakby widzimy jako kolor, to jest długość fali. I ta długość fali zmienia się, jeżeli na przykład światło zmienia ośrodek, czyli jeżeli wpadnie w szkło, to ta fala się zmieni, a to, co się nie zmieni, to jest częstotliwość. I dlatego no ja przeważnie jak mówię, no to odnoszę się do częstotliwości z zakresu widzialnego czy z zakresu dowolnego innego. I jeżeli no tak naprawdę wszystkie spektrometry, tak, no to wszystko nam potrzebujemy podzielić, rozdzielić te wszystkie częstotliwości, żeby wiedzieć, której jest ile, czy występują, czy nie występują. No i z mojej strony tak jakby no ta cała, no tak de facto zjawisko dyfrakcji pozwala mi projektować i sprawdzać no, elementy optyczne, które mogą, znaczy, które są tak jakby taką alternatywą dla takich zwykłych soczewek refrakcyjnych, czyli takich grubych, jak my mamy w okularach, tak? Takich no, objętościowych, można powiedzieć. <laughs>
No a teraz chciałabym w takim razie spytać o wspomniane we wstępie promieniowanie THz. No właśnie, co się za tym kryje? Za tą nazwą, za tym skrótem.
To jest promieniowanie właśnie o częstotliwościach terahercowych, czyli to jest 10 do 12 herca. To jest promieniowanie, które leży pomiędzy mikrofalami a podczerwienią, czyli tak jakby z jednej strony podchodzimy od strony podczerwieni, to jest tak jeszcze daleko, daleko, tak się, no, można powiedzieć, że taka bardzo, bardzo daleka podczerwień, a z drugiej strony mamy techniki mikrofalowe, te wszystkie anteny i to tak jakby takie podejście bardziej od strony elektroniki. No i przez długi czas właśnie promieniowanie terahercowe stanowiło taką, no, brzydko mówiąc, taką dziurę, dlatego że z jednej strony te rzeczy wykorzystywane w świetle widzialnym i podczerwieni No już generacja jakby była na tyle mało efektywna, że no nie dawała rady w tych terahercach, a z drugiej strony te techniki mikrofalowe polegały na tym, że się zwielokrotniało częstotliwość, żeby dojść do tych terahercowych, a im bardziej się zwielokrotniało, no tym to było słabsze źródło. Więc no, z wielu przyczyn tak jakby było takie pole trochę niewykorzystane ze względu na to, że nie było ani emiterów, ani detektorów, które były po prostu wydajne. I tak de facto ta końcówka poprzedniego wieku i już początek tego no, umożliwiły dużo większy rozwój tych technik terahercowych, bo powstało, znaczy cały czas powstaje bardzo dużo różnych źródeł, jest bardzo duża różnorodność. Właśnie dla zakresu promieniowania terahercowego jest cudowna technika, jest spektroskopia w dziedzinie czasu, która daje nam bardzo dużo informacji o badanych obiektach i jest takim bardzo interesującym przypadkiem dydaktycznym, bo tam jest bardzo dużo różnych zjawisk ukrytych, bo jest troszeczkę elektroniki, troszeczkę optyki, trochę interakcji fali z materią, troszkę czasami jakichś nieliniowych rzeczy, także to jest samo w sobie bardzo ciekawe jakby urządzenie i zjawisko. No i te nasze teraherce no, zaczęły być coraz bardziej no, dostępne, można powiedzieć. A z mojej strony ja, że tak powiem, natrafiłam na ten zakres promieniowania, bo projektując optykę okazuje się, że no, dla światła widzialnego musimy użyć jakichś, nie wiem, elektronolitografii czy jakichś bardzo precyzyjnych metod, które nam pozwalają stworzyć malutkie elementy o bardzo dobrej dokładności. A światło widzialne ma około pół mikrometra, bo tam od 300 tam do 700 nanometrów, zależy jak tam kto zdefiniuje, ale no, powiedzmy około pół mikrometra. A promieniowanie terahercowe jest rzędu milimetrów, czyli to ten detal malutki, który jest bardzo szczegółowy dla światła widzialnego, dla teraherców okazuje się, że jest on bardzo duży i te możliwości produkcji optyki są dużo, dużo większe i nawet jakieś szalone pomysły, które, nie wiem, których wytworzenie w świetle widzialnym jest bardzo, bardzo kosztowne, no, dla pewnego zakresu promieniowania terahercowego może być wytworzone na przykład na drukarce 3D za pomocą filamentu i bez problemu takie struktury działają. Także pod tym względem takim naukowym jest to bardzo dla mnie ciekawe, tak, bo różne pomysły można zrealizować, można sprawdzić. No, są też pewne problemy, <laughs> ale to są takie może nie problemy, co bardziej charakterystyka dla danego zakresu tego spektralnego.
No bo jednak
To fascynujące naprawdę to, co Pani mówi.
tak, bo to znaczy to są takie jedyne tylko, co jest niemiłe w terahercach, to jest to, że ich nie widać. Bo jednak optyka charakteryzuje się tym, że można zobaczyć, że ten efekt jest od razu widoczny, tak? A tutaj w przypadku promieniowania terahercowego, no, mi bardzo pomaga cała taka wiedza i doświadczenie, które zdobyłam w laboratorium optycznym, bo tam było łatwo ustawić ileś rzeczy i teraz jakby czerpiąc te tak jakby takie metody, triki, które się ma na ustawianie jakichś rzeczy optycznych, no w przypadku teraherców no, optyka no, jest taka sama, tylko że większa, troszeczkę inna, ale no jednak nie widać tego, co się ustawia i to doświadczenie z tych, że tak powiem, ustawiań wielogodzinnych w laboratoriach, takich widzialnych, to dużo naprawdę daje, także.
To proszę powiedzieć, jak się Pani zainteresowała fizyką, a też ściślej tą konkretną dziedziną? Czy było coś lub ktoś, kto Panią zainspirował do studiowania akurat tego przedmiotu, zgłębienia tej dziedziny?
Znaczy ja, jak się okazało, kiedyś poszłam na spotkanie do mojej szkoły podstawowej, bo ja już w podstawówce lubiłam fizykę, nie sprawiało mi to jakoś tak dużo problemów i było kółko fizyczne, na które się zapisałam i na tym kółku no ja rozumiałam, że robimy jakieś zadania, no to brałam, rozwiązywałam te zadania, przynosiłam tej pani, tam część się pytałam, część nie. No i moja pani od fizyki potem po latach mi powiedziała, że byłam jedyną osobą, która robiła zadania i przynosiła. I ona była taka zdziwiona. A ja tak jakby odebrałam to jako coś takiego naturalnego, że ona tak jakby no poniekąd wymaga, no w sensie takim, że no, proponuje, tak, no to zakładałam, że no to jest taka propozycja, no chcesz coś robić więcej, no to trzeba ileś rzeczy przećwiczyć. I faktycznie no w tej podstawówce tej fizyki troszeczkę było. Potem ja zawsze chciałam iść jakby na kierunki jakby ścisłe, więc wybrałam liceum z profilem matematyczno-fizycznym i no na szczęście trafiłam na cudownego profesora w liceum, który był bardzo dobrym jakby nauczycielem i pedagogiem, więc bardzo, bardzo go do tej pory cenię, bo tak naprawdę wszystkie te podstawy z fizyki, no to on był w stanie nam przekazać no, w taki przystępny, przyjazny sposób, a też bardzo dużo materiału z nami robił, więc też mieliśmy bardzo takie dobre według mnie podstawy. No i potem Dla mnie naturalną rzeczą było, że trzeba teraz kontynuować, pójść na fizykę, ponieważ byłam taką osobą, która woli troszeczkę bardziej technicznie, mniej teoretycznie, no to dlatego wybrałam Politechnikę. I tutaj akurat nie miałam wątpliwości, tak, część osób ode mnie z klasy wybrała fizykę na uniwersytecie i też są jakby zadowoleni, tylko to trzeba dopasować troszkę do swojego charakteru, kto co lubi, ale też jakie zagadnienia lubi poruszać, bo to jakby troszeczkę w pewnych rzeczach się różnimy, mimo że i to i to jest fizyką. No i tak w sumie ta fizyka mi towarzyszyła przez cały czas. Potem jak obroniłam pracę magisterską, to następnego dnia usiadłam w domu, tak się popatrzyłam naokoło i się rozpłakałam, bo nie wiedziałam, co mam ze sobą zrobić, bo to człowiek się uczy całe życie i nagle przestaje, tak? I w ogóle to dla mnie było takie okropne i stwierdziłam, że jednak chyba sensownym dla mnie rozwiązaniem jest zostanie na doktoracie. No a potem jeszcze zostałam na uczelni, no i tak już, że tak powiem, zostało do dnia dzisiejszego. I taka to przygoda trochę rozciągnięta, łączona. I w sumie no teraz ja uczę innych, już tych, których nauczyłam, już też zdążyli pokończyć studia, niektórzy też już pokończyli doktoraty, także taka się robi troszeczkę ciągłość fizyczna, ale naprawdę fajna dziedzina i nie należy się bać.
No właśnie, kiedy słucham Pani, też co nieco o Pani poczytałam, to tak sobie pomyślałam, że Pani kariera naukowa i dydaktyczna to tak naprawdę zaczęły się całkiem niedawno, a ma Pani już na koncie wiele sukcesów, no bo to jest kilkadziesiąt publikacji naukowych, bo są to już też ważne funkcje kierownicze na uczelni, bo jest to także, jeśli chodzi o tę działalność dydaktyczną, wypromowanie przeszło, o ile dobrze się orientuję, 30 prac inżynierskich i magisterskich już. <clears throat> Przepraszam, proszę powiedzieć, czy ma Pani jakieś marzenia zawodowe, którymi mogłaby się Pani z nami podzielić?
No to zawsze człowiek gdzieś dąży i że tak powiem, coś ma, no jakiś pomysł na siebie, bo to chyba jest no w sumie chyba takie najważniejsze, żeby tak jakby, ja to śmieję się na spotkaniach z moimi współpracownikami, mówię, że trzeba określić kierunek, w którym płyniemy. I wbrew pozorom no określenie tak chociaż mniej więcej takiego kierunku bardzo pomaga, dlatego że potem zbiera ileś osób, które chcą iść w tym samym kierunku. I naukowo Fajnie jest mieszać się, i teraz tak, mieszać się pomiędzy zespołami, to znaczy być otwartym na przykład, nie wiem, możliwości wyjazdowe. Ja akurat mam rodzinę, dwójkę dzieci, więc trudno mi jest na przykład, nie wiem, wyjechać sobie na rok gdzieś, tak, no bo jednak no, funkcja mamy jest w pewien sposób taka istotna na tyle w życiu, że ja sobie nie pozwolę na taki długi wyjazd. I mimo tego jakby staram się wyjeżdżać na jakieś takie krótsze wyjazdy, dlatego że współpraca z innymi ludźmi, którzy inaczej patrzą na jakieś problemy, bardzo rozwija tak jakby taki światopogląd i podejście w ogóle do nauki jako takiej. No, ja zajmuję się optyką. Jakby wszyscy współpracownicy, z którymi no, jakoś jestem połączona na Politechnice, też w większości są z optyki, aczkolwiek nie tylko, bo my też na wydziale między sobą się łączymy do różnych projektów w zależności od tego, czy projekt jest bardziej nacechowany tak optomedycznie, czy optyczno-telekomunikacyjnie i też no, te osoby się jakby wspierają w różnych jakby kompetencjach. Też ważna dla mnie jest taka współpraca pomiędzy wydziałami, czy nawet pomiędzy różnymi jednostkami, dlatego że jednak no, bardzo to rozwija, też pomaga nawiązać jakieś dalsze kontakty i wtedy można sobie jakoś określić tą swoją dziedzinę, tak, ale też ją jakby zaproponować w innych dziedzinach. Także jakoś połączyć wspólnie siły i stworzyć coś no, tak naprawdę lepszego. Także tutaj też zachęcam i to, co dla mnie jest na przykład bardzo istotne, to też ten aspekt dydaktyczny, dlatego że niektórzy zapominają jednak, że uczelnia to jest miejsce, gdzie my kształcimy studentów. To, że się robi naukę, to jest jedno, ale tak naprawdę to jest miejsce, które no, powinno być wypełnione studentami. No, w tym roku udało się nam powrócić do takich stacjonarnych zajęć. I fajnie, dlatego że ten kontakt pomiędzy jakby wykładowcą a studentem no jest niesamowicie istotny, bo jakby ktoś chciał jakby tylko takie wykłady, powiedzmy, czy ćwiczenia, czy zajęcia online, no to może wziąć książkę i przeczytać, tak? A cała istota polega na tym, żeby właśnie przekazać coś więcej niż to, co jest w książce. I też fajnie jest współpracować z ludźmi takimi, którzy też no, coś chcą, nie są tacy obojętni, a dużo jest takich osób. Też oni się dobierają w zależności od prowadzącego, tak, czy wolą pójść do tej jakby dziedziny, czy do tamtej i wtedy też im się bardzo chce i tak de facto tworzą z nami takie zespoły badawcze. Także to jest szalenie sympatyczne, bo tutaj można sobie połączyć z różnych dziedzin, z różnych takich stron tak jakby tą swoją karierę. No i tak de facto trzeba zebrać dobrych ludzi i z nimi określić dobry kierunek płynięcia. <laughs>
Dokładnie tak. Czyli praca dydaktyczna jest dla Pani bardzo ważna i z pewnością satysfakcjonująca, prawda?
Tak, to trzeba, znaczy ja bardzo lubię uczyć, bardzo lubię pracować z ludźmi i mam nadzieję, że też, no, znaczy no ze strony studentów też wiem, że oni częściowo jakby doceniają takie podejście. Mamy w ogóle na wydziale mamy bardzo dużo wykładowców, którzy mają tak jakby takie dobre podejście, no, z takim sercem opowiadają. Wiadomo, że każdy jest z troszeczkę innej dziedziny, no to nie wszystkich wszystko interesuje, tak? Ale już naprawdę uważam, że zmienia się podejście na takie bardziej otwarte, bardziej rozmawiające, że ten wykładowca już nie jest takim wielkim, grzmiącym profesorem. Też może dlatego, że z mojej perspektywy, jak kiedyś byłam tą studentką i był pan profesor szacowny i bałam się w ogóle odezwać, tak, a teraz razem pijemy kawę, tak, i rozmawiamy o różnych rzeczach. Też może to jest kwestia takiego na początku dystansu, także jednak człowiek wchodzi w taką wielką uczelnię i się czuje bardzo malutki i taki zagubiony, ale widzę, że teraz też studenci coraz jakoś tak no, chętniej się odzywają, no, widać, że troszeczkę ten świat się zmienia, no i dobrze. <laughs>
Dobrze, <laughs> bardzo dobrze. To w takim razie na deser chciałabym poprosić o dokończenie zdania. Gdybym nie była fizyczką, to być może byłabym.
No, długo się nad tym zastanawiałam, ale chyba mimo wszystko muszę podać dwie alternatywy, albo nie wiem, może to można jakoś też połączyć, ale ja zdecydowanie chyba byłabym albo florystką, albo bym malowała na szkle, bo to są takie dwie rzeczy, które robiłam, znaczy nieprofesjonalnie, tak, ale tam na jakichś różnych kursach byłam i bardzo, bardzo lubię kwiaty, bardzo lubiłam jakby pracować z kwiatami, to jest No, ciężka praca, wbrew pozorom, bo nawet tak fizycznie, bo te kwiaty jednak mimo tego, że są piękne, to one nawet pod względem ciężaru czy ułożenia w dobry bukiet, muszę przyznać, że jak kiedyś ułożyłam bukiet z 50 róż, taki piękny, ładny, no to następnego dnia aż mnie ręka bolała, bo to już takie zakwasy się robią, bo to jest po prostu ogromne i ciężkie.
Trochę ważą. Mhm.
Ale no dostać taki potem ładnie ułożony bukiet to <laughs> sama przyjemność.
Sama przyjemność. A czy znajduje Pani czasem czas, trochę jak masło maślane, czy znajduje Pani czas w natłoku wielu obowiązków na tę pasję, no, na malowanie na szkle na przykład, czy układanie bukietów, czy też no już chyba nie ma Pani czasu na zbyt wiele aktywności w czasie wolnym od pracy?
Tak, także to znaczy teraz troszeczkę przeorganizowało się moje życie, ponieważ od 8-10 lat jestem mamą, więc takie czynności bardziej powiedzmy no, takie związane stricte z moimi takimi zainteresowaniami jeszcze sprzed czasu bycia mamą.
Mhm.
Przyznam szczerze, że ja dużo bardziej wolę spędzać ten czas z dziećmi i nawet jak robimy jakiś tam spacer, robimy jakiś bukiet na spacerze, no to on nie jest tak profesjonalny, tak, ale mimo wszystko jest to czas taki, który mi sprawia dużo, znaczy to wszystko, co razem robimy, sprawia mi dużo więcej frajdy niż na przykład, nie wiem, pojechanie na weekend na takie warsztaty samej. Także tutaj akurat troszeczkę takie czysto moje rzeczy może są odłożone, ale chyba, znaczy no nie chyba, tylko na pewno z wyboru, tak, bo wolę, no nie wiem, ostatnio robiliśmy właśnie jakieś malowanie różnych rzeczy minecraftowych z kartonu, tam robiliśmy jakieś rzeczy, malowaliśmy.
Mhm.
No nie jest to co prawda malowanie na szkle, ale jednak ten czas spędzony w grupie, tak, no w tym przypadku z rodziną jest dla mnie dużo bardziej istotny, także też fajnie relaksuje i odpręża. Chociaż ostatnio też wracając do malowania na szkle, to w wakacje tam była taka okrągła rocznica urodzinowa takiej naszej znajomej, no i właśnie dla niej pomalowałam kieliszek właśnie taki pamiątkowy, więc to też nie jest tak, że nie wracam. <laughs>
I czasem się udaje wrócić.
Tak, tak.
Pani doktor, bardzo dziękuję za przemiłą rozmowę i bardzo interesujące informacje naukowe, podzielenie się z nami swoją wiedzą. I oczywiście życzę dalszych sukcesów i dalszej satysfakcji, jeszcze przed Panią bardzo wiele, jak sądzę, kolejnych osiągnięć i tego oczywiście bardzo, bardzo życzę. No i jeszcze raz dziękuję za przyjęcie zaproszenia i poświęcenie nam nieco czasu.
Ja również bardzo dziękuję i naprawdę namawiam, żeby się nie bać tych nauk ścisłych i żeby jednak wybierać, no niekoniecznie fizykę, tak, ale takie kierunki powiedzmy no ścisłe, bo one wcale nie wymagają jakiejś nie wiadomo jakiej wiedzy, a dają bardzo duży wybór w życiu.
Mhm.
A jak się ma wybór, to jest zdecydowanie łatwiej.
Zgadza się.
<laughs>
Zgadza się. No i właśnie po to prowadzimy te rozmowy, żeby też zainspirować młodych ludzi, bo podejrzewam, że właśnie wielu z nich się boi wybierać takie przedmioty.
Nie ma się czego bać, <laughs> zdecydowanie.
Jeszcze raz bardzo dziękuję i mam nadzieję do zobaczenia i do usłyszenia.
Dziękuję serdecznie.